Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krecik. Ze mną jest jak zwykle Dumuś.
Witam.
No i co? I w tym odcinku postanowiliśmy pójść do twierdzy.
No nic. Bo potrzebne nam będą materiały na niespodziankę.
Tak.
Nie będziemy wam zdradzać jaką niespodziankę, ale na pewno fajną. Jak widzicie, mamy bardzo dużo glowstone'u w domu, a to dlatego, że wybraliśmy się do Netheru i sobie troszkę domek wzbogaciliśmy.
No. Teraz to wygląda o wiele ładniej niż z tymi pochodniami wszędzie.
Tak. Zostało nam jeszcze tego glowstone'u, nie wiem, jak mamy go wykorzystać. Nie cały stack, ale jednak trochę zostało. No i co?
To co, idziemy?
Wiem.
No lecimy.
<clears throat> No co, może byś coś mówił, nie wiem. O, powiedz.
No właśnie miałem mówić, żebyś rzucał to oczko jedno.
O tutaj. I jak widzicie, tam takie platformy są nawet takie platformy, których nie można nazwać jeszcze platformami. Postanowiliśmy zrobić farmę. A nie będziemy mówili, jak ona będzie wyglądała, bo chcielibyśmy, żeby ktoś nam szachnął pomysł.
No. Dobra. No, wróciłeś już, czy jeszcze nie?
Już rzuciłem.
Dobra.
W następnym odcinku możecie się spodziewać stacji kolejek, która będzie prowadziła do spawnu slime'ów. Zrobimy sobie jakąś taką większą trochę nie hodowlę, tylko jak się to mówi?
No. No. No miejsce, gdzie się będzie spawnować, nie?
No, tylko że jak się to mówi? Oba.
Nieważne.
No, idziesz?
No idę. Płynę.
Płyniesz. O Jezu, piszę SMS-y.
Pęcło czy wypadło?
Pęcło. Nie płyniemy łódkami, jak widzicie, bo łódki nam się często bagują, a jeszcze tutaj jest dużo ili, więc pewnie by się rozwalały co parę metrów. Albo kratek. Ojej.
Kurde, daleko to jest?
Nie.
No skąd wiesz?
No bo tu jest blisko, bo jak już są cave'y, to... O kurde, gdzie to poleciało? A tu?
Aha.
Boże.
O, ale fajnie. Squidy się bugują pod wodą, widać się tak, ty też tak widzisz się na niebiesko?
Nie.
O, jest, wyleciało łaskawie oczko.
A. Myślałem, że złapał.
Jeju, jeju, jeju. Nie. No szukaj sobie teraz tego oczka. O, jest. Nie wypłynę, zabiję się. Jezu, umrę.
Nie umieraj.
Boże.
Przeżyjesz, wierzę w ciebie.
Jest. Zdradliwa głębina morska. Jaki parkour.
Mhm. Do tyłu poleciało.
O.
Czyli, że co, tutaj?
Nie, bo ono musi lecieć tak w dół, więc... Pyk. Jezu, to głębina. Nie, ja po to oczko nie idę.
No, jakbym wziął, gdzie ono leży, to bym nie wziął. O, jest, leży. Mam oko.
Dobra. No teraz się cofa to dziadostwo.
Pewnie gdzieś po drodze ominęliśmy.
Jest. O, leci w dół, dobra, mam.
Nie, ja nie mam żadnego kobla ani nic.
Widzisz mnie? O Jezu.
Spokój się szybko.
Jezu.
Zatkaj to od góry, ja już umieram.
<laughs> To jest strasznie blisko, bo już słyszę te silverfishe.
Dobra. Oj. Tak?
No. O Jezu, nie, dobra. Tak.
Dobra.
Uwaga, o Jezu. Czekaj, bo musimy jakoś to... Schodki robimy, no nie?
Co?
Schodki.
No.
O, już jesteśmy, patrz.
O, to dobrze. Czekaj, ja tylko sobie jeszcze tak fajnie w ekwipunku poukładam. O matko. Najlepiej jest to dziadostwo jest dobre, dobrze pod...
Dobra, tu...
Jezu, patrz, gdzie jesteśmy od razu.
Widzę, bo to pokazuje zawsze od razu portal.
Tak?
No. Czekaj, zapalniczkę mam. Rozwalamy spawner chyba silverfishów, no nie?
No, po co nam?
Jejku.
Weźmy nad lawą.
Nie chciałbym, żeby tu się wylała woda. Dobra, rozwalamy. No to wchodzimy, no nie? 3, 4. Dobra, rozwalam, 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 nie ma.
Dobra.
Dobra, zapalniczka mam.
O Jezu, jest ten dziad.
No.
No zdychaj, dziadu.
A!
A.
Jezu, sam się podjarałem.
Mnie też.
Jezu, lawa.
Boże, umrę ja za chwilę. No Dumuś, podpaliłeś mi i zginę, zginąłem.
Ale nie.
O nie, zginąłem. Pół serduszka.
<laughs>
Jezu, mi się musi naładować, bo ja jestem na hita z wszystkiego.
Jesus. Chodź, bo nie lubię tych dźwięków.
No jak mam iść, jak mam jedno serduszko?
O, Skrzysia. O, krecik.
Co?
Mieczyk na cycnik i 3 sztaby. To rozwal go już, żeby wiesz. O Jezu, koleżka, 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 koleżka.
Kto?
Pan.
Pan szkielet. Mówię, ja mam mało HP, ja nie chcę zginąć.
Tak. Szkielet! No, fajnie by było. Jezu, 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 Jezu. Patrz.
Przecież tu nic nie ma. O kur...
Jest.
No dobra.
No, tutaj jest pan szkielet. O, tam jest skrzynka. Jezu. O, chlebek i buty, kierpce. Dobra.
Dobra, tu nic nie ma. To po nagraniu pozbieramy sobie te kamienie, co tu są, nie?
Czyli to... No, było. Po co teraz?
No oczywiście mi uciekłeś, nie?
Nie, na dół jestem. O, Jezu, pali nam się... Ratuje naszą tą, bo tutaj jest... O Jezu, książkownia, ta czy księgarnia. I się podpaliła od lawy.
Książkownia.
Ci.
Dobra. Wydobywamy to. O Boże, tu jest...
Wiem, creeper.
Nie wybuchaj.
Jezu, ratować książkownię.
Dobra. O.
O, skrzynka.
Dobra.
Ratować książkownię. Książki trzeba zbierać.
Dobra.
Help. Krecik, help.
Czym ci mam pomóc?
No w gaszeniu pożarów.
Zbieram książki.
No, bo...
Dobra, jeszcze tam. Jeszcze tam. Idziemy.
Jeszcze tu. No nie.
Ja wejdę tu. Dobra.
Zbieramy książki.
Dobra.
Ale ja nie mam miejsca w ekwipunku.
To co masz takiego?
Wywalę to. Miski.
<coughs> Książki. Ale będziemy mieli książek.
Książki. Księgarnię zrobimy.
No właśnie miałem to mówić. Książkarnię.
Książkarnia. Książkarnia. Od czego to się podjarało? Od pochodni.
O, no, masz rację.
Cobblestone wywalam. Ty u góry zbierasz?
No.
To ja u dołu. Co było w tej skrzynce?
To papier. Z książki.
Ty masz jakieś skrzynki, które mogłyby się zestakować?
Nie mam skrzynki. Ej.
A masz coś miejsca, czy?
Wiesz co, ja zostawię jakieś pierdoły. Bo nie mam miejsca właśnie.
Pierdolę.
Dobra, no to tak, co by wyrzucić? Na pewno to, na pewno to.
Nie no, nitki mogłyby się do wełny krecik w sumie przydać.
Ja nie mam miejsca na nitki. Takie gówna pojedyncze. Dobra.
I już cobblestone zebrany.
No. Co? Dobra, myślę, że wystarczy, a poza tym mi się już skończyła siekierka. Siekiera motyka.
Dupa krowa. Wzięłam jeszcze siekierki w sumie troszkę. Kurde, nie pomyśleliśmy.
Dobra, chodź już.
Czekaj, poczekaj. Ile masz? Dopełny stack tylko. Jeszcze 10 książek. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, 3 staki to będzie stak regałów.
Ja mam 4 staki. Ponad. Idziemy, to nic nie ma.
Kraty trzeba będzie zbierać przede wszystkim też.
No, mogłoby się przydać.
Znaczy, no wiesz, po co marnować 6 żelaz na 16 krat, jak można tutaj zebrać.
No wiem.
No.
Dobra, dawaj na górę. Idziesz.
Ta, idę. Byliśmy tam.
O, chodź tu. O, guzik! Ja chcę guzikiem.
<laughs>
Ciekawe, czy coś znajdziemy ciekawego.
To idź tamtym wejściem do góry, ja idę tym.
Dobra.
Dobra? O, tutaj nie ma wejścia u góry. Znaczy jest wejście u góry, ale wyżej nic nie ma.
A tu nie ma nic.
No to znaczy tu jest zejście w dół, chodzi mi. Chodziło mi, żebyś...
O Boże. Creeper! Zdychaj ty! O! No. Myślałem, że...
Uff.
O, patrz, co znalazłem.
Oho, o, to jest... O, ty, druga księgarnia!
Książkownia!
Krecik, monster spawner szkieletów.
No nie. Nie, nie piernicz.
Nie pierdzielę.
O kurde. Fajnie.
Ale zarobiście fajnie, będziemy mieć te... O, krecik, już będziemy wiedzieli skąd...
O, no.
Znaczy, wiesz, strzały.
No. Jak tu będziemy, wiesz. Jak sobie pociągniemy tutaj tą kolejkę. Ej, nie bij.
Oj, pomyliłem się.
Jak sobie tu pociągniemy kolejkę, to będziemy, wiesz, mogli od razu jakoś tutaj tak łatwo.
Podzieliłem, pomyliłem. O! A, coś mnie bije.
To nie ja.
To chociaż to jest zombie w końcu, czy szkieletów?
Nie wiem, zaraz ci powiem, co wyskoczy.
Bo słyszałem, że...
Ja tu jestem przy nim. To jest monster spawner. No wyskakuj coś. Ej no, Dumuś, może byś zabił tego szkieleta, co w ciebie.
No. A, no to było... Ja myślałem, że to ty.
O, kokobinch. No nie wyskoczy, no.
Wiem. Jak na złość.
No nie chcę nic wyskoczyć.
Czemu nie rozwalisz tych? Za tym zazwyczaj zapewne będzie skrzynia.
To jest zombie.
O, zombie.
Ale to można sobie zostawić do ekspienia w sumie.
O, właśnie, no.
Tego nie rozbijajmy.
Tutaj będzie zapewne skrzynka.
Oświetlę go.
No, dajcie skrzynkę.
Za chwilę trzeba będzie kończyć part pierwszy.
O, no mówiłem, Krecik, że nie starczy, mówiłem.
Znowu niczym Mahomet.
<laughs>
Kurde.
To masz miejsce na Mossy Stone'a, ja tu pozostawiam gówno w tej skrzynce.
Nie mam miejsca. Dobra, ale za to zostawię takie, co ich nie chcę.
Zostawię Golden Apple.
No. O, może założyście albo nie, ale mamy już 6... Znaczy ja mam 6 złotych jabłek i Dumuś też ma 6 złotych jabłek.
No właśnie.
Sobie troszkę.
Krecik, jesteś głodny?
Nie jestem głodny.
To łap.
Dzięki. A akurat umierałem z głodu.
Kurde.
Dobra. Mossy Stone'a trzeba wybić.
To czekaj, ja tu coś zrobię.
Bo się może przydać. Na pewno się przyda, bo on jest taki, wiesz, jakieś ozdoby fajnej czasem.
No. No i pięknie, oj.
Ej, dobra, kończymy part pierwszy. No, to możecie sobie...
Dobra, kończymy. Widzimy się za kliknięcie wasze.
Dobra. To stop.